Piotrze, cieszę się, że rozmawiamy. Nasza rozmowa no, zmierza do tego, żebyśmy troszeczkę lepiej byli w stanie opowiedzieć o tym, czym się zajmujesz i jaka była Twoja rola niedawno, którą pełniłeś w, z ramienia Vertiv w krajach Bliskiego Wschodu i Afryki. Chcielibyśmy trochę bliżej przybliżyć czytelnikom no, specyfikę Twojej pracy, ale także specyfikę tego regionu. Dlatego gdybyś mógł troszeczkę powiedzieć o tym, jaka jest Twoja historia związana z marką Vertiv, skąd się tam wziąłeś, jak wyglądał Twój proces dojrzewania do tego stanowiska, w którym jesteś teraz. Gdybyś mógł troszeczkę nam dać takiego historycznego backgroundu, bylibyśmy wdzięczni.
Jasne. Dziękuję w ogóle za zaproszenie. Bardzo mi miło brać udział w tym, w tej rozmowie. No ja już z branżą data center i z firmą obecnie Vertiv, uprzednio Emerson Network Power, jestem związany od ponad dekady. Dołączyłem do firmy w dwa tysiące dziewiątym roku, do, do, do polskiego oddziału firmy, gdzie spędziłem no, ponad siedem lat. Pracowałem w Polsce na, na różnych rolach związanych i, i z, w różnych rolach związanych z klimatyzacją precyzyjną. Moje, jako inżynier jestem osobą związaną z klimatyzacją, więc dołączyłem do firmy jako osoba odpowiedzialna za rozwój rynku agregatów wody lodowej w Polsce. To była ciekawa historia, ciekawa przygoda, bo udało się tak naprawdę zupełnie rozwinąć ten rynek w Polsce. Przed dwa tysiące dziewiątym roku jeszcze energia elektryczna była na tyle tania w Polsce, że dominowały rozwiązania związane z typowymi szafami klimatyzacji precyzyjnej, freonowymi szafami, które są bardzo dobrymi rozwiązaniami, natomiast ich efektywność energetyczna przy większych obiektach pozostawiała trochę do życzenia. Stąd pojawiłem się ja w firmie, żeby rozwinąć rynek agregatów wody lodowej w tych systemach, które pozwalają też na znacznie podwyższenie efektywności energetycznej systemów. To się stało czymś, co obecnie już jest standardem na rynku w Polsce i obecnie wszystkie duże serwerownie już są projektowane z użyciem tych systemów, z użyciem systemów free coolingowych, systemów wodnych. Więc, więc to jest coś, co ja też jakby cegiełkę dołożyłem do tego rozwoju rynku.
Mhm.
Pracowałem przy bardzo dużych obiektach w Polsce, przy, przy wszystkich serwerowniach, które w tym czasie dużych były budowane, gdzieś miałem jakiś swój udział i przy projektowaniu, i przy budowie, i przy uruchomieniach tych serwerowni, więc, więc to był czas, kiedy się udało bardzo, bardzo dużo doświadczenia takiego zdobyć. I też Czułem już wtedy, że kierunkiem rozwoju dla mnie jest, są rozwiązania prefabrykowane. Bardzo chciałem dołączyć do zespołu, który zajmuje się rozwiązaniami prefabrykowanymi w data center.
Mhm.
I w dwa tysiące szesnastym roku pojawiła się taka możliwość, no i zgodziłem się wtedy przenieść, zmienić biuro, biuro Vertiv, dla którego pracowałem, i przeniosłem się właśnie na, do Dubaju, na rynek, gdzie byłem odpowiedzialny za rynek Bliskiego Wschodu i Afryki, czyli Middle East and Africa. No i tam ponownie byłem odpowiedzialny za business development. Pierwszy rok mój w Dubaju spędziłem jako osoba odpowiedzialna za business development, gdzie promowałem te rozwiązania prefabrykowane, <clears throat> a następnie przy, przy bardzo mocnym rozwoju firmy i bardzo mocnym rozwoju tej części biznesu, również organizacja mocno się rozrosła, więc przeszedłem ze strony handlowej na stronę bardziej techniczną tego procesu, tego biznesu, gdzie byłem odpowiedzialny jako solution architect właśnie za projektowanie tych dużych rozwiązań, dużych serwerowni w regionie. No i też, też wiele bardzo ciekawych projektów udało się przez ten czas zrealizować. Spędziłem w Dubaju cztery lata, pracując przy projektach praktycznie we wszystkich krajach Bliskiego Wschodu, czy to, czy to w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, czy w Arabii Saudyjskiej, czy w Katarze bardzo dużo projektów, ale też w Afryce, projekty w Nigerii, w, w South Afryce, czyli w R P A. Także bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo ciekawy projekt. No i po tych czterech latach wróciłem do Polski, natomiast pracuję teraz ciągle jeszcze dla, dla biura w Zagrzebiu. Mam teraz odpowiedzialność za cały region Europy, Bliskiego Wschodu i Afryki i kieruję zespołem architektów, którzy są rozsiani po całym tym regionie. Pracujemy właśnie po stronie tych rozwiązań prefabrykowanych dla, dla dużych serwerów.
Aha. Piotrze, a powiedz mi właśnie, bo to trochę mnie tak ciekawi ta, ta kwestia, mówisz, że przyszedłeś z tego biznesu, który jednak opiera się na, na komunikacji z klientem i na takim tworzeniu przestrzeni do współpracy, bardziej na tą stronę techniczną. Jak, jak ta, ta zmiana u Ciebie zafunkcjonowała? Bo to taka chyba, to chyba taka podróż dosyć, bym powiedział, w, w przeciwnym końcu, w przeciwny koniec.
A nie, to, to, to tutaj nie chciałbym, żebyś mnie źle zrozumiał.
Mhm.
Ja jestem zawsze osobą, która jest taka właśnie do spotkania z klientem i uwielbiam właśnie te spotkania z klientem. I tak też jest zdefiniowana rola solution architekta. To nie jest osoba, która siedzi gdzieś tam w biurze i po cichu sobie projektuje w AutoCADzie. Na to mamy osobny zespół, który, który bardzo duży zespół projektowy, który jest w Zagrzebiu. Natomiast ja i mój zespół jesteśmy osobami, którzy nie są bezpośrednio odpowiedzialni za sprzedaż tych rozwiązań, natomiast są tam na rynku wspólnie z osobami odpowiedzialnymi za sprzedaż, żeby być tym doradcą technicznym, czyli jesteśmy osobą, osobami, które e, No, rozmawiając z klientem, starają się zrozumieć, co klient próbuje zbudować i zaproponować najlepsze możliwe rozwiązanie spośród technologii, którą Vertiv oferuje i spośród tych możliwości, które również prefabrykowane technologie oferują.
Okej.
Także jest to zdecydowanie rola, która jest bardzo blisko klienta i która pozwala też na zdobycie bardzo dużego doświadczenia, ponieważ jest się z tym klientem przez cały proces inwestycyjny, od, od wczesnej koncepcji, przez projektowanie, przez realizację, później i uruchomienia tej serwerowni.
Czy to, czy to tak wyobrażam sobie, że to trochę jest takie e, zwieńczenie e, takiej historii, że, że zajmując się tylko pewnym wycinkiem pewnie systemów, zawsze miałeś takie poczucie, że trochę nie jesteś częścią tego projektu od początku?
Jest, jest to taka fajna droga, bo, bo tak jak wspomniałeś, zacząłem gdzieś tam od systemów klimatyzacji i, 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 i no potrafiłem jakby całe te systemy również zaprojektować dla klientów. Później ciągle jeszcze będąc w Polsce kierowałem zespołem inżynierskim, takim zespołem przedsprzedażowym, więc wtedy już zdobyłem wiedzę na temat wszystkich systemów serwerowni, czy to systemów zasilania, czy to systemów gaszenia, szaf rakowych, klimatyzacji oczywiście, więc gdzieś, ta, gdzieś to poszerzenie było, ale ciągle jeszcze na poziomie poszczególnych systemów. No i później przechodząc do zespołu Solutions, jak to, jak to się w naszym, naszym biznesie nazywa, tak naprawdę odpowiadam już za całą serwerownię w tym momencie, więc, więc tak naprawdę jest to taka naturalna progresja od produktów przez systemy i do, do całych serwerowni.
Okej, no dobrze, Piotrze, to teraz trochę, trochę mięsa i zapytałbym Cię o to właściwie, jak te rynki, które są bardzo egzotyczne mimo wszystko dla, dla, dla polskiego odbiorcy, dla polskiego menadżera, który jednak bardziej operuje, jeżeli już, to, to w regionie Europy Zachodniej, może czasami Stanów, ale raczej gdzieś tam na południe i w te regiony trochę dziewicze dla, dla, dla biznesu jednak z tego regionu się nie, nie udaje. Powiedz trochę właśnie, jak, jak, jak ten region wygląda, jeżeli chodzi o D C na tle Europy, na tle świata, jakie są tam trendy, co się dzieje w ogóle w, na Bliskim Wschodzie i w Afryce?
Jasne. A rynek data center na Bliskim Wschodzie przeżywa teraz bardzo duży boom i przez te wszystkie lata tak naprawdę bardzo szybko się rozwijał, kiedy ja miałem okazję go obserwować. Myślę, że to trzeba rozdzielić tutaj te dwa, dwa rynki, Bliski Wschód i Afrykę. To są rynki, które są na zupełnie innym etapie rozwoju. Bliski Wschód jest zaawansowanym rynkiem, jeśli chodzi o data center. To nie jest tak, że, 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 że ten rynek się dopiero uczy. Jest to rynek ciekawy o tyle, że też bardzo blisko, bardzo mocną pozycję ma tam Uptime Institute i wszystkie wymogi związane właśnie z poziomami tier, które Uptime Institute definiuje.
Tak jak w Europie czy w Polsce, jak miałem doświadczenie, gdzieś czerpiemy z tych doświadczeń, ale, ale niezbyt popularne jest certyfikowanie serwerowni według tych wymogów Uptime Institute czy innej instytucji. Tak na Bliskim Wschodzie i w Afryce wydaje mi się, że Uptime Institute jest, jest, jest po prostu ogromną instytucją i jeżeli nie masz tego certyfikatu, no to, to, to nie liczysz się konkurencyjnie, więc tam się, tam się to stało standardem, co też powoduje, że dzięki temu te projekty są naprawdę wysokiej jakości.
Mhm.
To, to, to nie jest tak, że to są jakieś, jakieś gorsze projekty. Tak naprawdę bardzo dużo firm takich projektowych, globalnych firm projektowych ma swoje oddziały na Bliskim Wschodzie i to są firmy, które no, używają swoich najlepszych inżynierów do projektowania, więc, więc myślę, że tak odpowiadając, to nie jest rynek, który jest w jakiś sposób, jakikolwiek sposób gorszy od tego, co widzielibyśmy w Europie. Jest na innym etapie rozwoju na pewno. W Europie bardzo mocną pozycję już mają wszyscy operatorzy Hyperscale Cloud, jakichkolwiek tutaj nazw byśmy nie, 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 nie wymienili. W Polsce nawet ostatnio oczywiście mamy Microsoft, mamy Google, czekamy na jeszcze jednego operatora, żeby się wreszcie ogłosił. Ci operatorzy też bardzo mocno wchodzą teraz na Bliski Wschód i zaczynają dotykać Afrykę. Na Bliskim Wschodzie już w większości z tych krajów regiony cloudowe zostały ogłoszone. W Afryce na razie południowa Afryka jest takim krajem, gdzie, gdzie naprawdę ogromne serwerownie się budują właśnie, żeby, żeby gościć tych operatorów Hyperscale Cloud, czyli, czyli to są te kierunki.
Okej, okej, no, y, y, czyli, czyli rozumiem, że jeżeli chodzi o Afrykę, o północ Afryki, nie, nie, nie o Afrykę Południową, e, e, to, to, to też jest również region, który bardzo mocno się rozwija, taki, który, który chce doskoczyć, powiedzmy, czy nazwałbyś go raczej, e, zastanawiam się, jaka jest charakterystyka tamtejsza, czy rzeczywiście, czy rzeczywiście tych obiektów D C jest w regionie dużo, czy, czy, czy one są tak potrzebne, czy się gracze międzynarodowi interesują rzeczywiście lokowaniem swoich, swoich danych tak blisko no, afrykańskiego ogromnego rynku.
Mhm. Jeśli spojrzymy na Afrykę, problem z Afryką polega na tym, że często traktujemy to po prostu jako Afryka i nawet globus trochę nas oszukuje, czy mapy nas oszukują, bo to generalnie wygląda jak troszeczkę większa Rosja może. Natomiast ten kontynent jest ogromny, ten kontynent tak naprawdę zmieściłby Stany Zjednoczone, zmieściłby Chiny, zmieściłby całą Europę i jeszcze trochę miejsca by zostało.
<laughs>
Więc to jest, to jest myślę bardzo ważne, żeby sobie to, to coś było, które dla mnie to była ogromna, ogromna różnica, zrozumienie, jak wielki jest to region. E, czyli, czyli wyobrażamy sobie, że gdzieś z centralnego miejsca, z Dubaju możemy zarządzać takim regionem, a to tak jakby powiedzieć, że z Polski możemy zarządzać projektem, nie wiem, na, na zachodzie Stanów Zjednoczonych, tak?
Mhm.
Więc, więc to jest też element, który wymaga zrozumienia, I Afryka na chwilę obecną to tak naprawdę jest kilka krajów. Z punktu widzenia oczywiście branży data center. Ogromnym rynkiem jest, jest R P A i to nawet ostatnio miałem okazję prowadzić rozmowę z analitykiem cztery pięć jeden Research, który wręcz pokazał, że R P A stało się dziesiątym rynkiem w, w Europie, Bliskim Wschodzie i Afryce jako, jako globalny rynek, jeśli chodzi o data center, co myślę, że dla wielu osób może być zaskoczeniem, że tak duży jest ten rynek, że mając takie kraje jak Niemcy, Francję, Wielką Brytanię, Irlandię, Polskę, na tej liście na dziesiątym miejscu jest, jest R P A. Ale to wynika właśnie z tego, że to jest najlepiej rozwinięty kraj w, w Afryce i ci duzi operatorzy są już gotowi tam wejść. Później idąc dalej na północ w Afryce, myślę, że to są kraje, które bym wymienił, takie jak Nigeria i Kenia. To są kraje, Nigeria bardzo mocno rozwinięta, jeśli chodzi o rynek data center, Kenia obecnie na celowniku dużych, dużych operatorów, więc bardzo dużo pieniędzy płynie teraz do Kenii i, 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 i te nowe projekty właśnie rosną tam jak grzyby po deszczu. Natomiast wspomniałeś północną Afrykę. Północna Afryka jest, jest ciekawym miejscem, przede wszystkim jest to francuskojęzyczny region, to też jest ciekawe, bo tak jak generalnie cały ten region M E A, czyli Middle East and Africa, to jest region, gdzie językiem biznesowym jest angielski, co bardzo ułatwia też to komunikację i bardzo ułatwia prowadzenie projektów. Tak ta właśnie północna część Afryki to jest mimo wszystko francuskojęzyczne kraje i unikające komunikacji po angielsku, więc zupełnie inne podejście do projektów, zupełnie podejście inne do biznesu.
Aha.
Natomiast na chwilę obecną w północnej Afryce, jeśli chodzi o data center, to jest tak naprawdę Egipt, bo Egipt jest oczywiście dużą, dużą gospodarką, mocno rozwiniętą i mocno też inwestującą w te nowe technologie. W związku z tym, jeśli chodzi o, o większość projektów w, w północnej Afryce, to, to właśnie wskazałbym ten Egipt.
Okej. Mm, Powiedz mi, e, jak pandemia e, COVID dziewiętnaście wpływa w ogóle na, na, wpłynęła na Twoją pracę, wpłynęła na projekty Twoich klientów? E, Masz, myślę, ogląd na naprawdę taki część, taką część świata i taką część rynku, która jest bardzo interesująca dla, dla rynku, więc jestem bardzo ciekaw tego, jakie masz obserwacje i po rozmowach z klientami i, i, i po tym, jak projekty się rozwijają.
No, oczywiście pandemia dotknęła nas wszystkich. Ja akurat spędziłem mój ostatni pół roku w Dubaju, praktycznie zamknięty w swoim mieszkaniu w Dubaju i, i wtedy no, to był początek pandemii, więc w ogóle wszyscy bali się ruszyć z domu, więc, więc siedzieliśmy zamknięci i, i pracowaliśmy każdy z domu, co wtedy było zupełną nowością. Wtedy nauczyliśmy się pracować przez różne platformy internetowe, tak jak dzisiaj rozmawiamy i stało się to już normą. Tak wtedy dopiero uczyliśmy się takiej pracy, co okazało się, że tak naprawdę bardzo szybko stało się normą, ale też pozwala w dosyć sprawny sposób prowadzić nawet duże projekty.
Myślę, że branża data center ma tą, tą, tą ogromne szczęście w przypadku pandemii, że jest branżą, która zdecydowanie zyskuje na, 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 na pandemii. W, zyskuje w takim sensie, że, że spowodowała bardzo duże zapotrzebowanie na, na, na nowe data center. Gwałtowny wzrost, gwałtowny wzrost zapotrzebowania na komunikatory internetowe, na platformy typu Zoom, typu Microsoft Teams i, i różne inne rodzaje platform, a, ale również zapotrzebowanie na, platform, na, na usługi typu cloud spowodowało, że inwestycje w kierunku data center jeszcze bardziej się wzmożyły. My przez ten rok pandemii, czy już teraz półtora roku pandemii, zauważyliśmy bardzo gwałtowny wzrost ilości projektu i wielkości tych projektów. Pomaga to, pomaga to też również w branży, w której ja jestem, tej stricte takiej branży mniejszej w data center, czyli rozwiązań prefabrykowanych, bo dzięki temu, że, że, że część prac, które normalnie prowadzone byłyby na budowie, dzięki tym rozwiązaniom prefabrykowanym są, są prowadzone off-site, jak to się ładnie po angielsku mówi. Zmniejszamy to obciążenie ludźmi na obiekcie, skracamy też czas prowadzenia projektu, więc bardzo dużo projektów przesuwa się w kierunku tych technologii prefabrykowanych. Więc ogólnie dla wielu ludzi bardzo trudny okres pandemii, dla branży data center raczej okres silnego wzrostu i, i rozwoju nowych projektów.
Mhm. No a powiedz mi, jak inwestorzy spoglądają właśnie na realizację projektów tych lokalnych? Czy, czy, czy to się różni czymś w podejściu od, nie wiem, polskich inwestorów, od europejskich inwestorów, czy chociażby amerykańskich? Czy jest różnica w samym dowiezieniu projektu, w samym doborze, nie wiem, komponentów? Czy, czy tutaj widać jakieś wyraźne różnice?
Myślę, że parę różnic na pewno można by wskazać. No, mimo wszystko gdzieś są te różnice kulturowe również, one się objawiają również w sposobie prowadzenia projektów. To, co jest ciekawe właśnie w tym regionie Middle East and Africa, to jest to, że bardzo dużo tam jest ekspatów, to, to są specjaliści z różnych miejsc na świecie, praktycznie z całego świata, ale często to są ludzie, którzy są bardzo doświadczeni w swoich dziedzinach, w swoich branżach, więc często przynoszą ze sobą bardzo dobre praktyki projektowe. Więc często te osoby odpowiedzialne za prowadzenie projektów, na przykład jest bardzo dużo osób z Wielkiej Brytanii, czy, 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 czy z tych właśnie mocno rozwiniętych krajów i dzięki temu to są osoby, które prowadzą te projekty i dzięki temu to prowadzenie projektów jest bardzo ustrukturyzowane.
Mhm.
Bardzo dużą rolą, i to jest coś, co ja postrzegam jako zaletę tamtego regionu w porównaniu z na przykład z Polską, bardzo dużą rolę mają projektanci. Projekty na Bliskim Wschodzie, projekty w Afryce są bardzo szanowane i bardzo wysoko wyceniane.
W, to moje doświadczenia niestety z rynku polskiego są takie, że, że, że gdzieś te projekty są traktowane troszeczkę po macoszemu. Te traktowane są też w ten sposób, żeby możliwie tanio je zrealizować i możliwie szybko, a najlepiej przesunąć to na zasadzie design and build, że to ten nasz generalny wykonawca wymyśli, jak nam zbudować nasz, nasz obiekt.
Mhm.
Na Bliskim Wschodzie projekt jest jedną z najważniejszych części, części procesu, procesu budowlanego i, i rola projektantów jest bardzo wysoka. Rola różnego rodzaju konsultantów. Wspomniałem wcześniej Uptime Institute, czyli podążanie za tymi standardami, które oni, które oni zdefiniowali i, i płacenie wręcz dużych pieniędzy za, za później certyfikowanie tych obiektów. No to to jest coś, co, co, co ciągle jeszcze w, w krajach rozwijających się po stronie data center, jak Polska na przykład, nie jest tak powszechne.
Mhm.
To są zalety, tak? Oczywiście to nie jest tak, że jest, jest tylko różowo. Oczywiście wszyscy potrafimy sobie wyobrazić, gdzieś mamy to takie wyobrażenie Bliskiego Wschodu jako miejsca, gdzie, gdzie czas niespecjalnie się liczy. I to się da też wyczuć w tych projektach, tak? Gdzieś tam zawsze jest ta presja czasu ogromna i jest bardzo długi czas przyjmowany na podjęcie decyzji, a później oczekiwanie realizacji projektu praktycznie w jakichś nierealnych terminach.
Aha.
Czyli, czyli to jest coś, co zawsze się powtarza w tych projektach, że, że oczekiwanie bardzo krótkich czasów realizacji, tak? Gdzie czasem są to wręcz wymagania nierealne, ale to oczekiwanie klienta jest i, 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 i za każdym razem się powtarza.
Okej. A, Piotrze, powiedz mi, będąc pewnego rodzaju, pewnego razu w Dubaju właśnie zauważyłem, że tam w miastach znajdują się wręcz takie centra chłodzenia, które wysyłają chłód do, do wielu różnych obiektów naokoło. Trochę chciałem zapytać o tą kulturę chłodzenia, gdybyś mógł troszeczkę powiedzieć jako, jako ekspert, jak to właśnie wygląda w tym mieście, w jaki sposób się do, do chłodu podchodzi i to zarówno w przestrzeniach komercyjnych, ale też w D C.
Tak. Naturalnie. To, to, to ciekawe spostrzeżenie. No, tak jak w Europie, tym takim krytycznym systemem są centralne systemy grzania. Mamy elektrociepłownie i mamy te centralne systemy dystrybucji gorącej wody, która, która powoduje, że, że nie marzniemy w zimie. Tak, taką rolę w krajach Bliskiego Wschodu pełnią systemy centralnego chłodzenia. Czyli faktycznie są tam, są tam takie duże, duże maszynownie chłodu, to są wielomegawatowe maszynownie chłodu, które centralnie produkują chłód i później przez taki system district cooling rozprowadzają, rozprowadzają tą, tą zimną wodę do różnych obiektów. No bo praktycznie każda, każda przestrzeń na Bliskim Wschodzie musi być chłodzona. W związku z tym te, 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 wszystkie te wieże, wszystkie te, te biurowce są podłączone do systemów centralnych chłodzenia i z tego korzystają. To są, to są bardzo ciekawe rozwiązania, to jest coś, czego się nie spotyka w Europie. Oczywiście no nie ma tam centralnych systemów grzewczych, tak? To, to do, to do niczego jest niepotrzebne.
Natomiast tak jak z tych centralnych systemów chłodzenia skorzystają właśnie budynki mieszkalne, czy to będą, nie wiem, duże, duże osiedla domków jednorodzinnych, czy, czy, czy wręcz te wieżowce, które wszyscy, wszyscy znamy z panoramy, z panoramy Dubaju, tak obiekty data center nie korzystają z tej infrastruktury akurat, ponieważ to mimo wszystko chodzi o bezpieczeństwo, to mimo wszystko chodzi o niezależność. No, operator data center nie ma żadnej kontroli nad centralnym systemem produkcji chłodu. W związku z tym w przypadku jakiejś awarii no, nie miałby żadnej kontroli nad tym, nie mógłby wpłynąć na, na dostawę tego chłodu, a chłód jest czymś, co musi być non-stop produkowane w, w realiach data center. W związku z tym wszystkie te obiekty mają swoje indywidualne systemy chłodzenia. Są to inne systemy, powiedziałbym, z punktu widzenia technologii niż, niż w Europie, z racji tych oczywiście bardzo wysokich temperatur powietrza, które występują przez cały rok praktycznie. No nie są tam aż tak popularne systemy free coolingowe, tak jak w Europie przy obecnej technologii już praktycznie przez dziewięćdziesiąt procent roku można pracować albo z ograniczeniem czasu pracy sprężarek, albo wręcz całkowicie bez sprężarek i produkować chłód dla serwerowni. Tak, te systemy freonowe na Bliskim Wschodzie czy w Afryce no mimo wszystko muszą być, no bo to, to ten, ten okres, w którym jesteśmy w stanie ograniczyć ich pracę, no jest odwrotnie proporcjonalny niż w Europie. Pewnie z dziesięć procent czasu w czasie zimy możemy troszeczkę ograniczyć czas pracy sprężarek. Ale też, ale też te, te rynki są bardzo otwarte na nowoczesne technologie. To jest coś, co, co też było dla mnie dużym zaskoczeniem, że to są rynki rządzący tymi regionami bardzo promują wykorzystywanie nowoczesnych technologii. Gdzieś te kraje takie jak właśnie Zjednoczone Emiraty Arabskie, czy teraz Arabia Saudyjska, próbują się pozycjonować jako już te kraje, które odchodzą od technologii czy, czy, czy gospodarek opartych o ropę naftową, a mocno inwestują i rozwijają się w kierunku nowoczesnych technologii. I to też czuć po stronie chociażby systemów chłodzenia. Są otwarci na nowinki, są otwarci na wykorzystywanie nowych rodzajów systemów chłodzenia, systemy adiabatyczne nawet, co, co mogło, może być uznane za dziwne, że jesteśmy na pustyni, a wykorzystujemy systemy wodne do chłodzenia, a są już duże realizacje w oparciu o te systemy. Także wiele rzeczy myślę, że można, mogłoby tam zaskoczyć.
Okej, okej. E, Piotrze, chyba na koniec bym chciał Cię zapytać o jeszcze jedną rzecz. Czy istnieje jakieś połączenie pomiędzy tym, że e, e, postanowiłeś wejść bardziej w, w tematykę technologii modułowych i z Twoim wyjazdem zagranicznym, to znaczy się, czy, czy właśnie w regionie Europy przepraszam, Bliskiego Wschodu i Afryki ta technologia była w waszej firmie rozwijana, czy jest rozwijana szczególnie? Czy te rynki się tą technologią interesują najbardziej?
Jest to na pewno bardzo ważny rynek z punktu widzenia, z punktu widzenia rozwiązań prefabrykowanych. Jest to rynek, na którym jest bardzo dużo realizacji różnego rodzaju, bo to też jest coś, co, co my widzimy z punktu widzenia dostawcy tego typu rozwiązań. Jest duże zróżnicowanie typu rozwiązań, które są dostarczane do Europy i typu rozwiązań, które są dostarczane na przykład na rynek Bliskiego Wschodu i Afryki. Tak jak w Europie, ale to też wynika ze względu na skalę projektów. W Europie dominującym rozwiązaniem prefabrykowanym są tak zwane moduły zasilające, czyli to jest coś, co pozwala tylko bardzo szybko i w bardzo dużej skali generować dodatkowe moce zasilające dla serwerowni, gdzie ten główny budynek serwerowni, komory serwerowe nadal są budowane w tradycyjnej technologii, jako tradycyjny budynek. To, co widzimy na Bliskim Wschodzie, to, to, to wykorzystanie technologii prefabrykowanej wręcz do tworzenia całych budynków serwerowni. Czyli już nie tylko jakiegoś poszczególnego komponentu jednego lub drugiego systemu, czy zasilania, czy systemu chłodzenia, ale wręcz zbudowanie całego obiektu, całej serwerowni, nawet dużej, wielomegawatowej w fabryce, przetestowanie tej, tej technologii w fabryce i tylko wysłanie na, na daną lokalizację w dowolnym kraju Afryki czy w dowolnym kraju Bliskiego Wschodu i tylko zmontowanie tamtej serwerowni i uruchomienie. To trochę też przekłada się na tą kwestię czasu, o której mówiliśmy, tak? Jest ten czas, oni są zawsze w niedoczasie, zawsze im zależy, żeby to było jak najszybciej zrealizowane, więc wykorzystują technologię prefabrykowaną do tego, żeby skrócić czasy realizacji projektów. Więc powiedziałbym, że, że w, czy to w Europie, czy na Bliskim Wschodzie te technologie są wykorzystywane, ale w różnych obszarach.
Okej, okej. No to na koniec jeszcze może, gdybyś mógł powiedzieć jakąś ciekawą anegdotę albo jakaś ciekawa historia ci się przydarzyła, która rynkowo na przykład byłaby interesująca dla, dla naszych czytelników, dla naszych widzów.
Och, takich historii, takich historii jest mnóstwo, bo jednak spędzając tyle czasu przy projektach, to, to, to co projekt, to historia tak naprawdę. To jest chyba urok branży projektowej, że, że, że tych historii tam się tworzy wiele. Myślę, że jedną z takich moich ulubionych, i to będzie coś, co na pewno przez całą karierę będę już, już wspominał, to jest projekt w Arabii Saudyjskiej, który myślę, że do tej pory jest jednym z największych projektów, jaki realizowaliśmy. I to już jest projekt no, naprawdę w grube miliony dolarów, dziesiątki milionów dolarów, który tak naprawdę decyzja o realizacji tego projektu została podjęta praktycznie w ciągu trzech spotkań. Najpierw mieliśmy otwierające spotkanie, gdzie, gdzie klient zdefiniował swoje wymagania. Później mieliśmy spotkanie, gdzie my jako dostawca rozwiązań tych prefabrykowanych zaproponowaliśmy technologię, która pozwalała klientowi osiągnąć jego cele biznesowe. Tutaj klient budował ogromną serwerownię w trzech różnych miastach na obszarze Arabii Saudyjskiej.
Na zasadzie design and build, czyli na zasadzie jeszcze nawet nie mam projektu, ale chcę, żeby pierwsza z tych serwerowni była otwarta za dziesięć miesięcy, a wszystkie trzy, żeby już działały za osiemnaście miesięcy. Normalnie pewnie jedna taka serwerownia to by trwało z osiemnaście miesięcy, żeby ją zbudować, a oni chcieli pierwszą po dziesięciu miesiącach, a trzy w osiemnaście miesięcy. No tutaj to wymagało dużego, dużego pomyślunku ze, ze strony naszego zespołu, ale też wykorzystaliśmy doświadczenia z innych serwerowni tej skali i zaproponowaliśmy temu klientowi rozwiązanie, mówiąc, to jest rozwiązanie i tak potwierdzamy, za dziesięć miesięcy będzie otwarta pierwsza, za osiemnaście miesięcy będą otwarte wszystkie trzy. To było drugie spotkanie. Na trzecim spotkaniu powiedzieliśmy, jaka jest cena, ponegocjowaliśmy tą cenę i dostaliśmy zielone światło, żeby realizować ten projekt. No i po osiemnastu miesiącach projekt był zakończony. Bardzo ciekawy projekt, myślę, że warto też kiedyś o nim porozmawiać, ale jedna z najciekawszych historii, jaka mi się przytrafiła.
No, szanowni Państwo, mam nadzieję, że już w kolejnych wydaniach obiektów trochę więcej dowiemy się o tej technologii modularnej i o tym, w jaki sposób można budować no, w tempie iście sprinterskim. Dzięki wielkie, Piotrze, za rozmowę i, z-, i zapraszamy, szanowni Państwo, do kolejnego materiału, który już mam nadzieję niedługo na łamach obiektów się ukaże.
Dziękuję.
Dzięki wielkie.
Pozdrawiam.